Wszystko jest na czarno, nic za darmo, cele za splifa, bezkarność.
Przed meczem zawsze staram się wyciszyć, uspokoić, yy, przypomnieć sobie swoje najlepsze akcje, yy, no i przede wszystkim myśleć pozytywnie.
Do meczu staram się przygotować pozytywnie, uspokoić się, wyciszyć. Przed meczem pomaga mi przygotować się do tego muzyka.
Jak się przygotowuję do meczu? Do meczu przygotowuję się tak, no najpierw sobie słucham muzyki, potem sobie przypominam takie udane akcje z mojego meczu, jakiegoś, no obojętnie jakiego, nawet na sztucznej. No i staram się potem to powtórzyć na boisku i tym się odstresowuję, ale bardziej muzyka.
Przed meczem nie czuję żadnego strachu ani presji, ale gdy już wejdziemy do szatni i trener każe mi się rozgrzać, to nie wiem, co mam ze sobą zrobić i strasznie boję się przeciwnika i no po prostu nie wiem, jak opisać całe to zdarzenie, nie wiem, jakie dokładnie emocje.
Przed meczem staram się pozytywnie doładować. Nie uspokajam się, nie potrzebuję tego spokoju. I tak mam zbyt mało pewności siebie, więc słucham dobrej, mocnej muzyki i staram się jak najbardziej zmotywować do meczu.
Do meczu. No próbuję się wyciszyć, tak jak każdy, próbuję posłuchać dobrej muzyki, skupić się na tym, co będzie. No i przypomnieć sobie te lepsze sytuacje, żeby mi się, żeby się nie, żeby się nie denerwować, nie stresować, bo to jest najgorsze, jak człowiek się speszy przed meczem.
Do meczu przygotowuję się tak, że jak na przykład jadę na mecz, zakładam słuchawki na uszy i jadę. I o niczym innym nie myślę, tylko o muzyce. Po prostu lubię się wyciszyć.
Mm, jakie emocje? No to jakie emocje? To no jak większość raczej, jak każdy wchodzi na boisko, to każdy raczej tak odczuwa stres. No i ja też. No a potem to już wszystko się tak układa i tylko myślę o piłce i żeby strzelić bramkę albo asystę jakąś bardzo ładną taką. No i chciałbym zawsze wygrać mecz, nie? No ale to, to raczej wszystko. Jakub.
Przed meczem nie czuję żadnego strachu ani presji, ale gdy już wejdziemy do szatni i trener każe mi się rozgrzać, to nie wiem, co mam ze sobą zrobić i strasznie boję się przeciwnika i no po prostu nie wiem, jak opisać całe to zdarzenie, nie wiem, jakie dokładnie emocje.
W trakcie meczu głównie jest podekscytowanie, no ale staram się jakoś to ogarnąć, skupić na meczu. Mam cel, do którego zdążam przez cały mecz i głównie na tym się skupiam, staram się opanować emocje i jak najmniej ich czuć, bo mogą wywoływać stres i po prostu przeszkadzać, więc staram się podchodzić do tego bez emocji.
Przed wyjściem trochę jest strach, ale wszystko się zmienia na mecz.
W trakcie meczu staram się przede wszystkim koncentrować na, na graniu, na dokładnym podawaniu, odgrywaniu do kolegów i tak dalej. No i staram się zawsze dawać z siebie wszystko, bo wiem, że drużyna tego ode mnie wymaga, tak samo jak i trener. I myślę, że to jest bardzo pomocne naszemu zespołowi, żeby osiągać zwycięstwa.
Parę słów, fu, jakie emocje towarzyszą Ci podczas meczu? Podczas meczu na boisko wychodzę z poczuciem, że jestem najlepszy, jestem najtwardszy, najsilniejszy i czuję się jakby, wro- jakby przeciwnik się mnie bał. Takie coś jest najlepsze, bo jest taka pewność siebie i wszystko wychodzi. Staram się nie bać i to mi często wychodzi i skupiam się na motywowaniu innych. Próbuję nastawić innych tak jak ja, że jestem najlepszy, bo tak powinni, powinien każdy z nas wychodzić na boisko.
Nie widzę siebie, nie grając w piłkę, jest dla mnie bardzo ważna i, i, i uwielbiam grać w piłkę nożną, w piłkę nożną.
Jak wychodzę na boisko, to jesteśmy jako drużyna i musimy się tego trzymać cały czas.
Piłka jest dla mnie taką odskocznią od życia codziennego. Jeżeli gram w piłkę, to o wszystkim zapominam i czuję się taki odseparowany od całego świata i nie myślę o niczym innym, tylko o piłce. To, to mnie po prostu tak uszczęśliwia.
Piłka dla mnie jest jedną z najważniejszych rzeczy w życiu. To jest moje hobby i pasja.
Piłka jest dla mnie, jest dla mnie całym życiem, mogę to śmiało powiedzieć, bo ja nic innego nie robię, jak przychodzę ze szkoły i umawiam się tylko, żeby pójść na murawę czy na trening.
Staram się zawsze dawać z siebie wszystko, bo wiem, że drużyna tego ode mnie wymaga, tak samo jak i trener.
Jak wcześniej powiedziałem, od małego już zawsze grałem w piłkę nożną i od małego broniłem zawsze na bramce i po prostu nie widzę siebie na innej pozycji.
Piłka nożna to jest dla mnie coś więcej niż tylko jakaś tam gierka.
Nie mówię, że piłka jest najważniejsza, bo najważniejsza jest rodzina i zdrowie, wiadomo. No ale piłka jest na tym trzecim czy czwartym miejscu.
Przed meczem nie czuję żadnego strachu ani presji, ale gdy już wejdziemy do szatni i trener każe mi się rozgrzać, to nie wiem, co mam ze sobą zrobić i strasznie boję się przeciwnika.
Jak na przykład jadę na mecz, zakładam słuchawki na uszy i jadę i o niczym innym nie myślę, tylko o muzyce. Po prostu lubię się wyciszyć.
Mama mi kupiła piłkę taką gumową do kopania, no i sobie kopałem między oborą a stodołą, czy jak to można nazwać. No i no tam zacząłem. Później zacząłem grać na betonowych boiskach w Nowej Soli, bo poznałem kumpli z, można powiedzieć, dzielnicy.
Moja przygoda z piłką nożną zaczęła się w trzeciej albo czwartej klasie szkoły podstawowej, kiedy wstąpiłem do, do klubu piłkarskiego i rozpocząłem tam treningi.
Moja przygoda z piłką nożną rozpoczęła się od wspólnego grania z kolegami na boisku i tak powoli, powoli piłka zaczęła mnie pochłaniać, aż, ciąg- aż w końcu wciągnęła mnie całego.
Tak więc moja przygoda z piłką nożną zaczęła się od tego, że kiedyś wyszedłem na dwór zagrać sobie w piłkę. I tak jakoś to polubiłem. No i tak zacząłem jakoś pogrywać sobie.
Moja przygoda z piłką nożną zaczęła się od tego, że zacząłem z kolegami, no jak każdy za gówniarza wychodził z kolegami na dwór, no to my tam nie szaleliśmy się tak bardziej po ulicach, tylko graliśmy w piłkę. No i tak się w sumie zaczęło.
No moja przygoda zaczęła się od tego, że od małego już lubiłem grać w piłkę nożną i chciałem spróbować w jakimś klubie zagrać.
No moja przygoda z piłką zaczęła się od tego, że kopaliśmy gdzieś tam z chłopkami, jak to wiadomo, wszędzie zakazy gry w piłkę, to kopaliśmy gdzieś po garażach. Na początku gimnazjum Kuna wciągnął mnie w Rudno, wybrałem sobie pozycję, no i zaczęła się zaawansowana gra zawodowa. No zacząłem od pozycji bramkarza, od początku byłem na to ustawiony. Podoba mi się ta pozycja, trzeba być ambitnym i stukniętym z deszka, żeby tam, żeby tam grać. Więc wydaje mi się, że ta pozycja jak najbardziej do mnie pasuje i nie mam zamiaru jej
Już jak wcześniej powiedziałem, od małego już zawsze grałem w piłkę nożną i od małego broniłem zawsze na bramce i po prostu nie widzę siebie na innej pozycji.
Mm, na jakiej pozycji? Na pozycji takiej od początku to zacząłem grać na obronie. A jak przyszedłem do Rudna, no to jeden mecz zagrałem na obronie, który mi bardzo nie wyszedł. Dwie, dwie bramki przeze mnie zostały stracone. No i teraz aktualnie to grałem na środku dwa mecze, bo nie mieliśmy składu. A tak normalnie no to grałem na napadzie, chociaż się nie widzę na tej pozycji. Trenerze, o ile będziesz to oglądał.
Kiedyś byłem bramkarzem. Niektórzy mówią, że dobrze broniłem, niektórzy źle.
Pewnego razu chciałem zagrać sobie w polu i tak jakoś mi się spodobało i zostałem już na obronie.
Rozpocząłem grę w piłkę nożną od pozycji skrzydłowego yy, pomocnika i czasami grałem też na ataku. Moim pierwszym klubem był, była Pogoń Przyborów. Tam nauczyłem się podstaw gry w piłkę nożną.
Przygodę z piłką nożną rozpocząłem od... Telefon mi dzwoni, sorry.
Ja dlatego jeszcze nie było.
No dobra. Już? E, swoją przygodę z piłką nożną rozpocząłem od gry na pozycji e, bocznego pomocnika. Potem pamiętam, jak e, przebijała się pozycja napastnika przez chyba dwa lata i wylądowałem na środku.
Na początku grałem na obronie, później na pomocy, jeszcze na piaszczystym, na piaszczystym boisku w podstawówce, gdzie rozgrywaliśmy turnieje, no ale potem przyszedł taki czas, że chciałem stanąć na bramce i tam straciłem jakoś z dwa lata na tej bramce. No i później jak już dowiedziałem się, że istnieje takie coś jak Rudno, że możemy zagrać normalnie w lidze wszyscy razem, kumple, no to jak już tam poszedłem, to trener wystawił mnie na napad, ale tam nie za bardzo mi poszło jakoś po dwóch sezonach zdecydowali, że spróbuję mnie na obronie, no i tam aktualnie gram.
Wszystko dzieje się szybciej niż chcę i rzeczywistość rzuca cień na lica. Kiedy noc nie daje snu, kotary odsłaniają dzień. To ten sam dioks, nowe rozdanie, zio, nowe nagranie to to, na co czekałem, choć to, co dokonałem, to zło w oczach tych panien, co jak słyszą werbę, to im staje. My zdobywamy tą energię za sprawą braw w antrakcie, z oprawą jak obrazą przypisaną na starcie, bo mamy coś. Wierzymy, że pomimo wzrostu cen gospodarki systemów znajdzie się ten, co nie zapomni o człowieku.
Kolejny głos po, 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 pokolenia.
Imię podwórek.
Ten sam adres.
Ten sam dioks, nowe rozdanie.
To, to, to trafi do ciebie i pozostanie.
Jest nas dwóch i choć nie mamy planu, by zajebać księżyc w kraju, w którym budzisz się nazajutrz na kacu i liczysz dzięki, chcemy ich w zdrowej równowadze do życiowej wiedzy. W raju, w którym
Wojtacha, zobacz, gdzie jest piłka, nie ty przeżywa!
Bullet train. Moving like the speed of sound.
Zostaw go, Maciej! Nie od tej strony, Maciej!
Can't stay in one place.
Może jego początki nie były u nas dobre, ale wyrobiło się to z czasem i, i niech nie żałuje tego.
Moving like a bullet train. Like a bullet train.
Moving like the speed of sound.
Główka, którą strzelił z miasteczkiem, genialna, po genialnym podaniu Jończyka. Coś niesamowitego.
Can't stay in one place.
Jest szybki, walczy do końca, nie odpuszcza na boisku.
Keep moving like a bullet train. Like a bullet train.
Damianek Wojakowski gra te- dobrze technicznie, jest zwinny, szybki,
Like, like,
ma duże umiejętności techniczne, potrafi różne zwody, sztuczki, włącza się w akcje.
like, like a bullet train.
A Damian, wyjdź z tej bramki tam! Byłaś dalej! To wyjdź na piątkę, będzie spalony!
Gra bardzo ambitnie w czasie meczów, walecznie, nie odpuszcza.
Rodzyn. Jego mocnymi stronami jest gra głową, przyjęcie piłki, spokój, równowaga. Podczas meczu nie panikuje, potrafi podjąć odpowiednią decyzję. To jest człowiek wszechstronny, potrafi uderzyć prawą, jak i lewą nogą, jest szybki, czasami zaskakuje swoimi decyzjami.
A dribbling <laughs> niczym kameruński, taki, taki śmieszny, ale jakoś przechodzi ludzi, to mi się podoba.
Moim zdaniem jedyna osoba zasługująca na miano kapitana. Cały czas podtrzymuje drużynę na duchu. Nieważne, czy przegrywamy, czy wygrywamy, każe się starać, mówi dobre słowa. Tam na obronie często pomaga reszcie.
Ale Pascal zagrał pierwszy mecz, strzelił dwie bramki, zagrał drugi mecz, strzelił bramkę. Naprawdę muszę przekląć, aż zajebisty na boisku. Ma zajebisty dribbling, jest szybki. Co mogę o nim jeszcze powiedzieć? Siłę w nodze ma, bo ma. Umie łupnąć z daleka. Nie wykorzystuje tego, jak to Pączek powiedział na meczach, ale myślę, że uda mu się.
Damian Jarosz. Uważam, że to naprawdę dobry zawodnik i świetny napastnik. Potrafi wykorzystywać swoje okazje. Yy, udowodnił to między innymi w meczu z Siedliskiem w poprzednim sezonie, gdzie yy, strzelił dwie bramki i dał nam tak naprawdę ważne trzy punkty.
Gratulacje Pączek za te trzy mecze, myślę, że pociągniesz tak cały sezon. No i dziękuję Ci. Bartek Kopeć, co w nim cenię? Cenię w nim przerzucanie ciężaru z, z lewej nogi na prawą, bo to strasznie mu się przydaje, jak trzeba przejść zawodnika i go tym mykiem oszukać. Często mnie oszukiwał tak na murawach i to w nim cenię, naprawdę. A teraz naprawdę pokazuje też długie piłki, które umie zagrać, takie prostopadłe przez obrońców i naprawdę większość mu wychodzi. Strzał z daleka. Mówi, że nie ma go, ale wkręcać, wkręcić umie piłką, bo ostatnio pokazał, jak piłka otarła poprzeczkę. Co mogę jeszcze powiedzieć o Kopciu? Kopciu na boisku za dużo się odzywa, zazwyczaj do sędziego czy do innych zawodników prowokuje ich. To jest niby zła cecha, ale dwie czerwone kartki już wymusił z przeciwnej drużyny, więc chwała mu za to. To nie do końca jest taka zła cecha, nie? Kopeć poza boiskiem mój najlepszy przyjaciel, mogę z nim pogadać zawsze, kiedy chcę, mam do niego blisko. Dogadujemy się praktycznie wszystkim, mamy podobne problemy. No i zawsze wiem, że mogę na, na niego liczyć, tak jak on na mnie. No i za to mu dziękuję.
Czekaj, ostrość łapie dziadostwo, o.
Jest? Jestem ostry?
Jest, jesteś ostry.
Jest.
Jak żyleta, stary.
Jest. Zaś na ten dupcie.
No jak mówię, żebyś mnie nie kamerował, to nie kameruj.
Dobrze, przepraszam. Więcej nie będę.
Więcej razy się nie, ma nie zdarzyć. Nawet jak będzie gierka, nie?
Tak to się nie powtórzy.
Dwa. Czemu dziewczyny kamerujesz?
No, to taka różnorodność musi być. Nosa będziemy kręcić jutro wieczorem.
Dobra.
Nikt, nikt mi jeszcze nie wytłumaczył, jaki jest sens tego ćwiczenia, nie?
Tomek Cwel. Tomek Cwel. Kuna Cwel.
Tylko cyborg siedzi cicho.
Przygodę z piłką nożną rozpocząłem od y, telefonu. Ja pierdolę.
Dlatego jeszcze nie było.
No dobra.
Powiem wam, że te szczyty się rozciągają, nie?
Co? A, nie zdążysz żaden, nie?
Ja chciałem pokazać, jak się gibie.
Ja pierdolę.
Tu nie? Na szyi.
Jesteś opalony, tak. Kurwa. Mulat.
Jest. A nie jestem taki czarny jak kokos.
Nie no,
To jest, to, to jest chyba cygan, nie?
Nikt nie jest taki czarny jak kokos.
Co, co mam robić?
Rozumiem, jak ktoś jest opalony, ale kokos czarny.
Biorę rozsądnie Piotrka. Czekaj, stój, Andrzej. Biegasz i to mnie gówno obchodzi.
Ale nie, ja nie chcę!
Biegasz!
Jak tam jest jakiegoś dobrego bramkarza,
Andrzej, chodź!
Nie zezwalam praw autorskich.
Pamiętaj, Rudno się nie, się nigdy nie podda.
Tak jest. Rudno forever.
Teraz na tego w białej koszulce. On wygląda jak dziewczynka, ale on z tym żyje dalej. Zobacz, patrz mi zaraz na niego.
Dobre ponczu. To się nagrało!
Ja pierdolę, teraz muszę o tym grubasie mówić. Taki jest słaby, nikt, on takie szmaty wpuszcza, no i... A z miasteczkiem jaka bramka wpadła, też mi się śmiać chciało, nie? No co on zrobił? Nie?
Ty grasz czy stoisz?
No zajebiście, jak zawsze.
I tego. I jak żeby włączyć, to tym samym, tak?
Poczekaj, piłki weź!
Pączek, jak wrażenia po treningu?
Powiem tak. Bez Pojnara chuja gra. Nie ma Pojnara, nie ma treningu.
Nie. A człowieka kiedyś zgubiłeś?
Zaraz zgubiłem nawet. Kurwa, cały mokry jestem.
I, i w ogóle nawet wyglądasz jak Yeti. Wyglądasz.
Dobra, bo taśmę mi teraz.
Wojtacha! Hmm. Kurwa, jeszcze raz, dobra. No bo nie, za szybko ty mi ten, ja jeszcze się...
Uważaj, bo bo się zaplątasz.
Ej, kuna to ślizgi. Co? Ślizgi łamą nogi.
Ślizgi! Co ty masz, kurwa?
Ej, to ja to samo miałem na tym.
Pokaż kuna, zakamerujemy to.
O, ile razy takie coś miałem.
Ej, grzyb ci wyrósł tam.
Patrz, patrz, jakie ja mam blizny.
Raz, dwa, trzy.
Telewizji!
Dobra, dobra, już idę.
It's been so long, we're glad we came before we had the fame or had a name. A story hasn't changed, with accolades, we're still standing.
Tak trenuje Rudno!
Wypierdalaj z tą kamerą!
Dobra, już!
Weź kurwa, nas nie kamerę się zbieramy.
To ja cię zasłonię.
Pączek, jak filmik. Podoba się? Wypowiedz się.
Zrobiliście już dużo?
Jesteś ostry.
Jest.
Jak żyleta, stary.
Jest. Zacznę ten dupcie.
A może lepiej nie wiesz. Pornosa będziemy kręcić jutro wieczorem.
Been hit with a few, but I don't walk with a limp. In the hood, in the lady saying fifty, you hot. They like me, I want them to love me like they love pop. But holla in New York, for sure, they tell you I'm loco. And the plan is to put the rap game in the choke. I'm fully focused, man. My money on my mind, got a meal out the deal, and I'm still in the grind. Now shorty says she feeling my style, she feeling my flow. A girl from Wooded, they buy, and they ready to go. Find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough.
Masz ilu? Pięciu.
Powiem szczerze, tyle batów już poszło z dymem, że ja naprawdę mam porytą łepetynę, ale bez przesady.